Cześć, witam Was serdecznie. Jestem dzisiaj w Poznaniu, w siedzibie Ottobocka. Kręciliśmy tu zupełnie inne odcinki, ale uwaga, ten odcinek wyszedł totalnie na spontanie. Jest dziś ze mną Michał. Michał, przedstaw się ładnie.
Cześć, jestem Michał, serwisantem Ottobocka.
Dokładnie. I Michał opowie nam, bo tak wpadliśmy podczas kręcenia innego odcinka razem z Michałem na ten pomysł, aby zrobić Wam taką pigułkę wiedzy dotyczącą Waszych wózków elektrycznych.
Tak.
I jest aktywny samorząd, będziecie kupować nowe wózki. Jeśli będą to wózki Ottobocka, to macie jotka w jotkę mini instrukcję obsługi, co robić, aby Wasz wózek jak najdłużej Wam służył, aby jak najdłużej był na tych najlepszych obrotach, najmocniejszych obrotach. Więc dzisiaj z Michałem na ten temat. Kwestia konserwacji i takie najpotrzebniejsze informacje dla Was, abyście mogli rozpocząć swoją przygodę z wózkiem elektrycznym i żebyście jak najdłużej byli parą.
Żeby ta żywotność tych akumulatorów była jak najdłuższa.
<laughs> Dokładnie. Dobrze, to teraz tak. Kupuję, przyjeżdża do mnie wózek elektryczny i na co powinnam zwrócić uwagę w momencie, kiedy zaczynam na nim jeździć? Bo on przyjeżdża naładowany, ale też nie do końca i co ja powinnam go...
Tak. Czy generalnie producent zawsze informuje, że ten akumulator on jest naładowany? Po prostu kwestia jest tego, jak długo ten czas, że tak powiem, tej dostawy będzie trwał, tak? To już wszystko zależne od tego. No jeżeli w miarę szybko otrzymamy swój wózek, to wtedy tak naprawdę od momentu otrzymania takiego wózka możemy śmiało, że tak powiem, go użytkować już.
Tylko że ani ja jako sprzedawca nie wiem, jak długo on stał, gdzieś przebywał. Skąd my to możemy wiedzieć?
To jest prawda. Jedynie tak naprawdę no, możemy takie informacje uzyskać tak, jako wy, jako klienci, tutaj bezpośrednio do nas przedzwonić, jak to wyglądało, ile ten wózek tak naprawdę stał.
Bezpośrednio od producenta.
To wszystko jest kwestią tych płatności, tak? Ile tutaj ten wózek stoi u nas na magazynie. Jeżeli są przypadki, gdzie na przykład wózek troszeczkę stoi u nas, no to my we własnym zakresie jak najbardziej też je doładowywujemy. To nie jest tak, że one stoją i pozostają samemu sobie, jak najbardziej też one są przez nas obsługiwane.
Rozumiem.
Więc staramy się tak, żeby po prostu klient jak otrzymuje produkt, to żeby ten produkt był już gotowy, żeby od pierwszego momentu mógł go bez problemu użytkować.
Do użytkowania. Czyli nie muszę go od razu podpinać pod 220.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
<laughs> Okej, dobrze. I teraz tak, mamy ten komputerek, różnie to ludzie mówią. My mówimy na to fachowo sterownik, tak? Ale mamy tą podświetlaną podziałkę, która wskazuje nam, Procent naładowania baterii.
Na joysticku wyświetlacz.
Tak, ten wyświetlacz na joysticku pokazuje nam, jak ta bateria jest naładowana. I teraz pytanie kolejne. Ładować na maksa i rozładowywać na maksa, czy...
Nie.
No to rozwiń.
Nie, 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 nie. Na pewno nie rozładowujemy na maksa akumulatorów.
Mhm.
Nie doprowadzamy go do głębokiego rozładowania. Jest to jedna z najgorszych rzeczy, które dość często niestety się zdarzają. Dość często borykamy się z problemami, gdzie akumulatory są głęboko rozładowane, a najnormalniej na świecie jest to przyczyną tego, że te akumulatory nie były doładowywane tak, jak się to zaleca. I tutaj teraz postaramy się nakreślić, w jaki sposób my mamy tak naprawdę je doładowywać i w jaki sposób eksploatować je, czy też konserwować, tak żeby tych cykli ładowań było jak najwięcej.
Mhm. No o to nam chodzi wszystkim, prawda?
Dokładnie tak.
Michał, a jeszcze tak nawiasem chciałabym Cię zapytać o to, czy Ty jesteś w stanie dojść do tego, jak przychodzi Ci akumulator od klienta i klient mówi, że nie, absolutnie nie rozładowywał go do końca i tak dalej. Czy Ty jesteś w stanie do tego dojść?
I tak i nie.
Czy mówi prawdę, czy nie?
I tak i nie. To jest tylko i wyłącznie zależne od tego, jakie oprogramowanie mamy w danym wózku.
Okej, no to to już wiemy. I teraz powiedz w takim razie, jak powinno wyglądać prawidłowe ładowanie akumulatorów.
Więc tak, tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie w swojej ofercie dwa akumulatory. Jednym z nich jest żelowy firmy Eternity, a drugim jest AGM firmy Long.
Mhm.
I w przypadku zarówno żelowych, jak i AGM-ów, no mamy to szczęście, że są one bezobsługowe. Nie to co w poprzednich wersjach, czyli nie musimy ich tak naprawdę manualnie sprawdzać, czy też dolewać jakichkolwiek płynów, między innymi elektrolitu.
Mhm, rozumiem, okej.
I teraz tak, tak naprawdę, żeby uzyskać jak największą ilość tych cyklów ładowania, nie możemy doprowadzać wózka do momentu, gdzie widzimy na wskaźniku, na wyświetlaczu 3 kreski lub mniej.
Czyli do maksymalnie mogą, znaczy minimalnie mogą być tylko 3 kreski.
Minimalnie 3, ale to już też jest ten próg.
Mhm.
Generalnie producent zaleca, żeby akumulator w momencie 50% już był z powrotem ładowany.
Aha, na tej zasadzie.
Tak naprawdę producent również zaleca, że po każdym wyjeździe akumulator przynajmniej na noc powinien być ładowany.
O, to jest ważna rzecz, nie wiedziałam o tym.
To
Mhm.
jest bardzo ważna rzecz i tak naprawdę dzięki temu możemy uzyskać jak największą żywotność takiego akumulatora.
Dobra, i teraz kwestia żywotności, bo zarówno ty, jak i ja wiemy, jaka jest standardowa żywotność akumulatora, ale często spotykam się z takim twierdzeniem, że I tu cytat. Wie pani co, mój akumulator jest bardzo stary, no bo on ma 5 lat. Słuchajcie, jeśli akumulator jeździ przez 5 lat, to to jest mega wyczyn dla akumulatora, bo normalna żywotność, musicie postrzegać skalę, tak? Normalną żywotnością akumulatorów w tym momencie to jest tak naprawdę 2 lata, prawda? Tak średnio i to po 2 latach mówimy, że akumulator jest już stary.
Tak, dokładnie.
Wiem, że starsi użytkownicy wózków pamiętają czasy, kiedy na jednym akumulatorze przejeżdżało się i 10 lat. I wtedy to był stary akumulator. Niestety czasy się zmieniły i tu ja muszę ze swojej strony powiedzieć, że ja obserwuję pośród różnych producentów po prostu te akumulatory nie są takiej jakości, jak były nawet, nie wiem, 8 lat temu. Także stary akumulator, mówimy o nim już w momencie, kiedy akumulator ma 2-3 lata, tak? Także musicie znać skalę zjawiska. Dobra, no to skoro już znamy tą skalę, to powiedz mi, kiedy ja mam poznać, że akumulator jest już do wymiany, kiedy jest stary?
Więc tak, tak naprawdę jak naładujemy z powrotem akumulator w pełni i wówczas jak jedziemy na jakąś większą trasę, czy po prostu jak...
Większa trasa to jest ile? Ja wiem, że to też swoją...
Mam na myśli, to jest zakres gdzieś 10-20 km, tak?
Na płaskim terenie, nie?
Tak, i to jest już tylko i wyłącznie kwestia porównania tego, co było, a co jest aktualnie.
Rozumiem, rozumiem.
Tak naprawdę bez użycia maszyny mierniczej, która faktycznie pokaże nam prawidłową pojemność akumulatora, tylko i wyłącznie możemy na podstawie takiego porównania, ile kiedyś przejechałem na pełnym akumulatorze, a ile aktualnie przejechałem.
Rozumiem, okej.
I to jest jakby taki wskaźnik, dzięki któremu możemy uzyskać jakąś już taką wstępną informację, w jakim stanie dany akumulator jest.
Rozumiem.
I to jest taka wstępna, można powiedzieć, diagnoza bez pomocy osoby, która faktycznie ma możliwości zmierzenia takiego akumulatora.
Okej, dobra. No to skoro już mamy tutaj określoną tą kwestię, to powiedz mi, przechodzimy do konserwacji, tego, co jest dla nas najważniejsze. Powiedz mi, w jakich warunkach powinniśmy prawidłowo ładować akumulatory?
Więc tak, tak naprawdę musimy trzymać wózek wraz z akumulatorami w temperaturze od 15 stopni do temperatury pokojowej, czyli 24-25 stopni. Jest to temperatura taka optymalna, w której te akumulatory tak naprawdę one nie podlegają aż takiemu uszkodzeniu, tak?
Rozumiem.
Jeżeli będziemy trzymać na mrozie temperatury już poniżej, przypuśćmy zera, czy nawet poniżej tej minimalnej, wtedy narażamy te akumulatory tylko Wtedy narażamy te akumulatory bezpośrednio na ich uszkodzenie.
Czyli szopa, garaż,
Tak.
pole. To odpada, prawda?
Dokładnie. Czy na po prostu na zwykłym powietrzu, tak?
Mhm.
To też jak najbardziej.
A czy można zastosować coś takiego, że na przykład jeśli wiem, że nie będę zimą użytkowała wózka, samą ramę wózka wypycham do szopy, a akumulatory zabieram do mieszkania?
Więc tak, generalnie akumulatory powinny zostać poddawane cyklicznym ładowaniom, pomimo tego, że z wózka się nie korzysta.
Aha, tak, tak. I to już przechodzimy płynnie do kolejnego podpunktu, nie?
Tak, i wygląda to następująco, że jeżeli wózek nie jest używany, to producent zaleca, że powinniśmy go ładować minimum raz w miesiącu przez minimum 10 do 12 godzin.
Mhm. Okej. A dłużej? Może być cały dzień, cała doba?
Nie jest zalecane.
Okej.
Znaczy generalnie też stać się nic nie powinno, ale trzymajmy się tych zaleceń, które mamy, tak żeby faktycznie utrzymać
Mhm.
w stanie dobrym. Po prostu akumulator, tak?
Okej. Dobra.
Więc ten jeden raz na miesiąc w przypadku nieużywania wózka, tak jak na przykład na zimę, jak ktoś po prostu nie ma warunków do wyjazdu, faktycznie trzymać w warunkach w miarę odpowiednich, tak jak mówiłem wcześniej, 15-20 stopni i tak samo raz w miesiącu, minimum raz w miesiącu, na te 10-12 godzin minimum, to jest też minimum, tak? Żeby one faktycznie doszły do siebie, żeby ta pojemność również skoczyła tak, jak powinna być.
Mhm. Dobrze.
Wtedy nie musimy się martwić o te głębokie rozładowania, które tak naprawdę są, można powiedzieć, meritum tej sprawy, bo głównie właśnie takie do nas akumulatory trafiają. I zazwyczaj jest tak, że ludzie twierdzą, że oni ładowali te akumulatory, że one były ładowane i tak jak mówiłem wcześniej, w niektórych przypadkach mamy możliwość sprawdzenia, czy faktycznie był ładowany, a w niektórych nie jesteśmy w stanie.
Rozumiem. Mhm. Pamiętam jeszcze za czasów, kiedy zaczynałam pracę w branży, słyszałam, na pewno spotkałeś się z takim twierdzeniem, szczególnie u osób, które bardzo długo już użytkują wózki elektryczne, że nie należy ładować swojego wózka elektrycznego w pomieszczeniu, w którym się śpi.
Tak.
Czy spotkałeś się z czymś takim?
Spotkaliśmy się i tak naprawdę to się tyczyło tylko i wyłącznie akumulatorów kwasowych, które po prostu są już najnormalniej na świecie wycofane.
Dokładnie.
Z tego tytułu właśnie, że wydzielał się naprawdę ten kwas i nie było jakby dużego problemu, żeby ten kwas całkowicie z cel mógł normalnie wyparować, czy po prostu pojawić się na zewnętrznej obudowie, tak?
Wyparował taki. Także to jest mit, słuchajcie, w tym momencie nikt już nie produkuje tak naprawdę akumulatorów kwasowych, więc nie musicie się martwić, możecie ładować nawet obok swojego łóżka, jeśli wam nie przeszkadza, bo czasami prostowniki buczą, nie?
Tak, akumulatory są teraz hermetycznie tak naprawdę
No, tam wiecie.
montowane, więc jakby nie ma możliwości wylania się takiego elektrolitu.
Mhm.
Faktycznie trzeba byłoby się postarać, żeby ten elektrolit po prostu on wyleciał.
Dokładnie. Okej. I teraz pytanie jeszcze jedno odnośnie, może nawet wracając do wątku starych akumulatorów, ale powiedz mi proszę, wybierać oryginalne akumulatory, czy kupować zamienniki? Jak ty to w ogóle widzisz? Bo na pewno trafiają do was wózki też z akumulatorami, z zamiennikami, prawda?
Tak, trafiają. Generalnie zawsze to powtarzam, że tak jak w przypadku ładowarki, jak i również akumulatora, zalecamy kupno bezpośrednio od producenta, tak?
Mhm.
Po to te akumulatory są stworzone do tych wózków, do naszych, jak i również ładowarki, żeby ze sobą współgrały.
Mhm.
My nie jesteśmy odpowiedzialni za akumulatory, które nie są naszej firmy, nie wiemy, jakie mają właściwości, tak naprawdę na jakim napięciu one pracują i czy faktycznie one są możliwe, żeby współgrały z wózkiem, który po prostu używamy, tak? A kolejną sprawą jest ładowarka.
Okej, rozumiem.
No, tu niestety też jest ten problem, pojawia się, że trzeba dobrać odpowiednią ładowarkę do odpowiedniej pojemności.
Do akumulatora, nie? Mhm.
Trzeba również dobrać odpowiednią ładowarkę względem amperów, żeby ona faktycznie poprawnie ładowała.
Mhm.
I tak jak mówię, było bardzo dużo przypadków, gdzie otrzymywaliśmy wózki z nieoryginalnymi akumulatorami i takie akumulatory potrafiły po 3-4 miesiącach całkowicie po prostu siadać.
Mhm. Czyli jeśli przyjdzie mi wymienić akumulator w moim wózku elektrycznym, jakie ty dane potrzebujesz ode mnie, żeby dobrze mi dobrać akumulator? No bo ja przecież nie muszę wiedzieć, co ja mam za akumulator, nie?
Tak, oczywiście. Tak naprawdę dla nas najważniejszą informacją jest numer seryjny wózka.
Mhm, dokładnie.
Dzięki numerowi seryjnemu wózka możemy sami odszukać jego konfigurację, przez co jesteśmy w stanie dojść do tego, jakie faktycznie były akumulatory montowane wtedy.
Który był? Dokładnie. Dokładnie.
Oczywiście priorytety ludzi się zmieniają, ktoś może wymienić z AGM-ów na żelowe, czy też odwrotnie, nie ma problemu. Niemniej jednak wtedy musimy już głębiej, że tak powiem, poznać tak naprawdę jaki jest
Mhm. Jaka jest ładowarka?
jaki jest środek, a raczej jakie są wymiary w wózku, skrzyni.
Skrzyni! Chodzi o skrzynię.
Tak.
Czy jesteście w stanie, wiecie, wsadzić dwa...
Z racji tego, że jak i również żelowy, który tutaj mamy, i AGM, tak jak widać, one mają całkowicie inne gabaryty.
Mhm.
I jest, tak, jest ciężki, ale no, wydaje mi się, że widać na pierwszy rzut oka, że to są zupełnie inne gabaryty i w przypadku, gdy na początku były mocowane AGM-y, no to niestety wówczas wtedy pozbywamy się tej możliwości zamocowania żelowych.
Ciężkie! Fitness. Przepraszam. No rozumiem.
Chyba że po prostu ta skrzynka nam na to pozwala.
Mhm, okej, dobrze.
W środku są specjalne zabezpieczenia, które po prostu, po których można poznać, czy da radę włożyć żelowy, czy też musimy z powrotem włożyć AGM akumulator.
Co jeszcze powinni wiedzieć użytkownicy o konserwacji wózka elektrycznego?
No, tak jak wcześniej mówiłem, nie doprowadzać do głębokiego rozładowania. To jest, tak, to jest rzecz najważniejsza.
To tak podsumujmy może, dobra?
Nie możemy doprowadzać do głębokiego rozładowania. Producent zaleca ładowanie już ich z powrotem przy 50%.
Okej.
Wówczas wtedy jesteśmy w stanie uzyskać jak największą ilość cyklów.
Rozumiem.
Często też się zdarzamy z przypadkami, gdzie przy nowych wózkach ludzie do nas dzwonią i mówią, że dany dystans pokonany nie odzwierciedla tego, co...
Znam ten przypadek. No, to jest mój klient.
Tak, nie odzwierciedla tego,
Klientka.
co było oferowane przy zakupie.
Tak.
I w przypadku AGM-ów, jak i również żelowych, jest taka sytuacja, że żeby akumulator otrzymał swoją pełną pojemność, on musi przejść od 15 do 20 cykli ładowania. Wówczas po tych cyklach mamy w pełni otrzymaną pojemność tego akumulatora.
A mówi się, że się nie formatuje akumulatorów.
To nie jest formatowanie.
Okej, dobra. No to widzicie, to nie jest... Wiecie, co to jest formatowanie?
Formatowanie to by było po prostu rozładowywanie do głębokiego rozładowania, tak?
Tak. Tak.
A tutaj polega to na tym, tak jak wcześniej mówiłem, mamy 50%, czyli połowa kresek nam uciekła z wyświetlacza. To jest dla nas komunikat, że wózek powinien zostać już ładowany.
Okej, dobra.
I to się tyczy właśnie tych 15-20 cykli, po których otrzymujemy tak naprawdę pełną wartość, pełną pojemność akumulatora.
Dobra. Ja jeszcze dodam, jeśli chodzi o konserwację, tak samo jak koła przednie w wózkach manualnych, tak samo na łożyska będą Wam się nakręcały włosy, sierść i tak dalej, więc te koła też raz na jakiś czas możecie zdemontować i po prostu wyczyścić, prawda? I myślę, że ostatnie pytanie już w tym momencie. Przyjeżdża mi wózek na palecie, ja się bardzo cieszę, odpinam, wiesz, rozpakowuję, włączam sterownik, odpalam, słuchaj, mój joystick i wózek nie jedzie. I co jest nie tak, słuchaj, co poszło nie tak?
Tak. I wózek nie jedzie, dokładnie. Najnormalniej na świecie jest to przyczyną tego, że bezpiecznik nie jest włożony do swojego gniazda, w którym powinien się znajdować. I tak naprawdę tutaj dzielimy na trzy, można powiedzieć, typy. Zarówno A200, B4 i B5 mają swoje metody podłączania wózka tak, żeby był gotowy do jazdy, dokładnie tak.
Do jazdy, nie?
Zaczynając od A200, w A200 tak naprawdę my tutaj już bezpośrednio na miejscu staramy się wpinać kabel bezpośrednio do wtyczki, z racji tego, że jest to dosyć problematyczne i nie każdy wie, w którym miejscu się to znajduje.
Do gniazda.
Więc tutaj ten problem jakby już na miejscu jest wyeliminowany.
My Wam to na przebitkach będziecie widzieć, nie?
Tak. Kolejnym wózkiem jest B4, gdzie mamy sterownik VR2.
I tak naprawdę wtedy zawsze pod joystickiem
Wtyczkę.
pod joystickiem mamy woreczek strumieniowy, w którym mamy bezpiecznik. Z woreczka strumieniowego wyciągamy ten bezpiecznik i pod siedziskiem mamy plastikową wtyczkę.
Co to jest woreczek strumieniowy? Skąd ja to będę wiedziała, będąc klientką?
Zaraz pokażemy dokładnie, jak wygląda woreczek strumieniowy, w którym znajduje się ów bezpiecznik.
Okej, dobra. <laughs> Dobra. Nie martwcie się, dziewczyny, ogarniemy temat.
Tak. I dokładnie. I mając ten bezpiecznik pod siedziskiem mamy gniazdo, otwieramy to gniazdo, wkładamy bezpośrednio bezpiecznik, zamykamy z powrotem to gniazdo i wówczas wtedy możemy odpalić już bez problemu nasz wózek.
Okej.
Jeżeli chodzi o wózek B5, gdzie mamy oprogramowanie 10 Degree, tak naprawdę wówczas nie mamy żadnego bezpiecznika bezpośrednio przez nas, manualnie do włożenia. Tam już jest od producenta tak naprawdę wszystko, można powiedzieć, zabudowane. Bezpiecznik znajduje się, a raczej jego włącznik, bo tylko i wyłącznie wystarczy palcem przesunąć i włącznik znajduje się bezpośrednio pod siedziskiem.
Ja osobiście miałam z tym problem i tak.
Tak, to też pokażemy jak najbardziej.
Gdzie to przycisnąć, żeby to działało?
To jest najmniejszy problem tak naprawdę z tych wszystkich trzech przypadków.
Okej, dobra, fajnie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące użytkowania, konserwacji waszych wózków elektrycznych, piszcie w komentarzach, będziemy odpowiadać na bieżąco. Ja Tobie bardzo dziękuję. To był super odcinek na spontanie i popatrz, tyle wiedzy, nie?
Dziękuję również. Tak, ja jeszcze tylko dodam tak naprawdę od siebie i zarówno od serwisu, że oczywiście jeżeli są jakieś problemy z akumulatorami, jak najbardziej my je możemy pomierzyć.
No.
Mamy do tego specjalną maszynę mierniczą. Zajmuje to około 4 dni na dwa akumulatory, więc jeżeli ktoś ma problem, ktoś chciałby faktycznie sam dla siebie sprawdzić, w jakim stanie są jego akumulatory, czy już podlegają do wymiany, bez problemu możemy je przyjąć tutaj na serwisie, dokonać takiego pomiaru i po prostu potwierdzić danemu klientowi, w jakim obecnym stanie są jego akumulatory.
I ostatnie pytanie, jeszcze to tak dosłownie rzucę. Ile mamy gwarancji na akumulatory u Was?
Gwarancja obejmuje na 6 miesięcy zarówno akumulatory żelowe, jak i AGM.
Okej, dziękuję.
Jest to gwarancja oczywiście też od producenta taka sama.
Super. Dziękuję Ci, Michał. Rozwiałeś nasze wątpliwości, także dzięki serdecznie.
Dziękuję również.
Trzymajcie się. Pa! Dobra, jeszcze opowiedz mi dwa zdania na temat ładowarek. O co... Powiedz mi, bo teraz tak. W jednych świecą dwie lampki, w innych świeci jedna, druga gaśnie. O co chodzi? Powiesz mi?
Tak. Tak, oczywiście. Więc teraz to jest najbardziej podstawowa ładowarka, którą posiadamy. Ona jest dołączana głównie do wózków B4 przy akumulatorów AGM. To jest ładowarka 5-amperowa. I tutaj Często pojawia się problem, że wyskakują dwie naraz diody, przez co ludzie są bardzo zdezorientowani i myślą, że taka ładowarka jest wadliwa. Więc tak, tutaj mamy ładowarkę, na niej posiadamy trzy diody, która każda dioda odpowiada za coś innego.
Czerwona za co?
Czerwona przy podłączeniu wózka, przy podłączeniu ładowarki do zasilania i do gniazda ładowania w wózku, jeżeli wtedy zaświeci nam się czerwona dioda, wówczas wtedy jest sygnał, tak, wówczas wtedy jest sygnał, że musimy taką rzecz zgłosić bezpośrednio od razu do nas, do serwisu, z racji tego, że może być to uszkodzenie ładowarki lub uszkodzenie akumulatorów.
Ta dioda. Do Was. Mhm, dobra.
Jeżeli przy podłączeniu przy podłączeniu świeci nam się żółta dioda,
Mhm, dobra. Mhm. Mhm, tak.
wówczas wtedy wskazuje to na normalne ładowanie.
Mhm.
Czyli wózek jest w trakcie ładowania.
Czyli wszystko jest ok, dobra.
Wszystko jest ok.
Mhm.
Tak. Zielona wskazuje nam na pełne naładowanie wózka. Jeżeli wskoczy na zieloną, to wtedy odłączamy ładowarkę.
Mhm.
I największym problemem tych ładowarek jest to, że często świeci się jednocześnie żółta, jak i również zielona dioda.
Czyli te dwie, żółta i zielona.
Tak. I wtedy nasuwa się myśl klientów, że ładowarka jest uszkodzona.
Mhm, dokładnie, rozumiem. I co wtedy?
I co wtedy?
To jest prawda, czy nie?
Jak to zdiagnozować, żeby sprawić, żeby zobaczyć, czy ładowarka na pewno jest uszkodzona, czy wszystko jest ok. A więc mianowicie, musimy tak naprawdę poczekać, minimum to jest 10-12 godzin. Musimy przeczekać ten czas, aż faktycznie wskoczy nam ta zielona i przestanie świecić żółta. Niestety tak to jest zaprogramowane przez producenta, że świeci się zarówno żółta i zielona. Nie musimy się tym martwić, po prostu czekamy do pełnego doładowania akumulatorów, gdy żółta przestanie się palić, a będzie świeciła tylko zielona. Także nie ma czym się przejmować, jeżeli świeci nam się jednocześnie żółta i zielona dioda. I tyczy się to tylko ładowarek 5-amperowych.
Okej, fajnie. Dobra, a masz tu jeszcze jakąś inną ładowarkę? Dobra, a ta ładowarka jest już większa, tak? Ona ma też większą moc, rozumiem, tak?
Większą moc, ona jest jakby przewidziana do większych akumulatorów, o większej pojemności.
A, rozumiem. Dobra, czyli jak mamy 80, czekaj, wy macie 80? 80?
94 Ah lub 63 lub 53 AGM.
No. To będzie ta. Wtedy, nie?
Tak, jeżeli mamy powyżej 63 Ah, już musimy zastosować ładowarkę 12 A.
Mhm.
Wtedy ona wygląda w ten sposób. Ta ładowarka akurat ona jest z Przewodem magnetycznym, czyli do...
Mhm. Chodzi o to.
Tak, chodzi o wejście, o gniazdo. To jest gniazdo magnetyczne.
Przykładacie do gniazda i ona się tak jakby podlepia magnesem, nie?
Gniazdo w wózku znajduje się zawsze z prawej strony z boku.
Mhm. To też pokażemy za chwilę.
To też oczywiście pokażemy, tak.
Będziecie szukać, ja szukałam.
Tutaj jest trochę inaczej, jeżeli chodzi względem diod. Tu nie mamy żadnego problemu, jeżeli chodzi o świecenie się żółtej czy zielonej.
Mhm.
Tak naprawdę mamy, można powiedzieć, cztery podziałki, cztery diody, które wskazują nam na zadany aspekt.
To chodź, pokażemy z bliska.
Więc tak jak widzimy, mamy cztery diody.
No i super.
Każda dioda wskazuje za coś innego. Pierwsza dioda, tak, wskazuje, że akumulatory, a raczej ich pojemność jest poniżej 80%.
Czyli ta. Czyli jest źle. Trzeba ładować.
Dokładnie tak. Trzeba ładować.
Dobra, druga dioda.
Druga wskazuje, że już mamy naładowane powyżej 80% akumulatory, czyli tak naprawdę w dalszym ciągu czekamy, aż uzyskamy trzecią diodę, która wskaże nam 100% pojemności akumulatorów, czyli akumulatory w pełni gotowe do użytku.
Dobra, a tu jest jakiś error.
Tak, a ostatnia dioda, ona będzie się świeciła oczywiście przy podłączeniu ładowarki do zasilania i gniazda ładowania. Jeżeli będzie się świeciła, jest to komunikat, tak jak w przypadku tamtej 5-amperowej ładowarki, że jest coś uszkodzone, tak. I dzwonimy bezpośrednio do serwisu z poradą, z pomocą.
I tutaj macie jeszcze, ups, i tu <laughs> ono się lepi w ogóle, widzicie?
Tak, tak.
Ono się przyciąga. A to jest to gniazdo na magnes.
Tak.
Hop, działa.
Dokładnie tak.